Cześć, siemanko, z tej strony Agrokapi. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, siewy pełną parą i coś tu się zmieniło na naszej mapie, znaczy na, na naszym save'ie mamy nowy ciągnik. Proszę bardzo, Claas Axion osiemset dziesięć i nowy siewniczek, który kupiliśmy. Kupiłem w sumie ten siewnik drugi, kupiłem mały siewnik, bo no jakoś na razie chciałem w sumie tak jakoś mi pas... Oj kurde. Dobra, może sąsiad się nie obrazi. Tak mi pasowało, żeby po prostu kupić jeszcze jeden mały siewnik i sobie takie siewy fajnie na dwa robić. Jak widzicie, na G P S-ie zaśmigamy. Sobie opuszczamy. No powiem tak, no nie za fajnie się tu działo. Miał być odcinek wcześniej, nie wyszło, bo farming, nie wiadomo w jaki sposób. Jakby po wyjściu miałem wszystko tu już obsiane, przygotowane na kolejny odcinek. Po zapisaniu i wyjściu po prostu z gry save się usunął, byłem w ogóle, skasowało mi prawie całą grę na tym save'ie i pole było jak w poprzed-, poprzednim, nie, nie w poprzednim chyba, albo jak w poprzednim, tamto pole, to, to czekajcie, zaraz wam powiem, które, y, czterdzieści, kurde, wyjechałem, było jeszcze, wiecie, w połowie nie skultywowane, więc dosyć mocno mi niestety uprzykrzyło życie. Oczywiście wiadomo, wiem, że tam save'a można sobie odzyskać i tak zrobiłem, ale nie wiem w jaki sposób. Odpalając save'a kopię, odpalała mi się cały czas wersja ten save, na którym aktualnie jesteśmy. Ta jakby ten zapis się odpalał tak jakby było zrobione, więc nie mam pojęcia, o co tu chodzi. I więc no nic, kupiłem po prostu, już się trochę zezłościłem, odpuściłem sobie totalnie grę. Kupiłem nowy ciągnik, nowy siewnik, żeby jakoś to zasiać. Miałem to poza odcinkiem zasiać, to pole też, ale mówię, no dobra, zasieję sobie to na odcinku, jeszcze rozrzucimy nawóz, rozrzucimy nawóz i co tu jeszcze, i później jeszcze raz rozrzucimy nawóz już po zasianym. Więc prawdopodobnie tak to zrobimy, że teraz zasiejemy, rozrzucimy sobie nawóz i później zrobimy to jeszcze raz, już po prostu na, jak to się mówi, na wyrośnięty. Więc nowy ciągnik mamy, fajny w sumie ten klasik jest, tak jakoś naszł mnie na klasę, bo chciałem w ogóle wziąć Fendta. Zaraz wam pokażę nawet którego, bo ten pomacik sobie włączamy. O, właśnie tego, siedemset Vario. Ale tak, patrzę mocno. Kurde, w końcu ta Valtra już widzicie, no jest większa, ma tutaj oryginalnie prawie dwieście koni. Więc w sumie tego Fendta też można, ile on ma? No, tak. Uuu.
No, też można go w sumie fajnie zrobić. No ale tak już mówię, dobra, już nie będziemy tak robić, kupię po prostu coś większego i zdecydowałem się na tego, otóż to klasiora, bo lubię w sumie te klasy, czekałem na te ciągniki tego do siedemnastki, jak wyjdą na modach, to grałem, a ci już w dziewiętnastce oryginalnie były, później znaczy nie oryginalnie, bo one wyszły w tym dodatku. Czekajcie, jaki to był dodatek? Platinum? Jezu, co on robi? Co robi ten pracownik? Nie patrzę tam. Patrzę się do tyłu, on se przejedzie. O, już se możemy popatrzeć, co on robi. I tak poza tym, jak puściłem tu tego drugiego pracownika z tej Valtry, to nie przełączyłem nasiona i po prostu zasiało mi sorgo. Znaczy nie sorgo, tylko co mi zasiało soję, bo jak widzicie tutaj mamy zasianą pszeniczkę, yy, tego, kurde, co tu jest, soja i tu będzie sorgo. Oj, fajną akcję sobie po sorgo zrobimy, bo se zmulczarujemy. Mulczarujemy, to się mówi? Zmulczujemy, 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 o. Tak będzie na pewno prościej. Więc bardzo fajnie. To będzie kolejny fajny odcineczek. Więc tutaj jeszcze w tym odcinku jeszcze bym planowałem w ogóle na ten odcinek rozpocząć hodowlę kurek. I chyba tak zrobimy. Że chwilę tutaj przyjadę, może jeden raz, albo nie, po prostu na tutaj dam na pracownika, niech rozsiewa, a ja po prostu postawię i ogarnę tego kurki. Dobra, ten Valmet już powinien to skończyć. Weźmie to raczej na raz. To ja już mogę klasiorem wyjeżdżać. Dobra. A, właśnie, jeszcze jeden zakup chciałem zrobić w tym odcinku. A, poza tym wziąłem kredyt sto dwadzieścia tysięcy, więc troszeczkę się zapożyczyliśmy. Ale to, dobra, po pierwsze budowa. Gdzie to było? Tutaj to będzie nie. Kształtowanie domy narzędzia, o, dokładnie. Myjka. Postawimy sobie myjkę, tylko gdzie by ją tu... O, tutaj w sumie może fajnie to wyglądać, bo woda jest. I tutaj myjeczka sobie będzie stała w ten oto sposób. Dobra, teraz sobie umyjemy siewniczek, bo się trochę upierdziczył jednak. Oj, chyba za blisko, dobra. Pyk. Wychodzimy, myjemy, pyk, tutaj ładnie go całego obmyjemy, pyk. Piękniusio. Pyk, pyk, pyk.
Tutaj pyk, pięknie obmyty. Tutaj o. W sumie nie wiem, po co ja tak chodzę, bo to wystarczy, dobrze wiecie, że wystarczy o tak o zrobić i on się będzie mył, więc... Ale lepiej czasem sobie tak o pomachać, że niby tu, tu myję ziarno. Co jest? Czemu to mi tu pokazuje? Aha. A dobra, nieważne. Dobra, i teraz tak, żeby nie przychoczyć, bo jak przychoczymy, to będzie lipa. Wycofamy sobie ładnie pod wiatkę. Kurde, ten kultywator upierniczony. Pyk, tutaj sobie. Oj, wycofamy. Cyk, no. Nie uderzyłem, jak coś, nic nie widzieliście. Tu, dobra, no jak na razie tak, to zrobimy tak, przeskoczymy do, do Waltery. I... Albo czekajcie, może ja po prostu zrobię krótkie cięcie i zaraz się zobaczymy po prostu. No to chyba tak zrobię, że rozsieję to po prostu poza odcinkiem i sprawdzę, czy na pewno się wszystko nagrywa, więc zaraz się widzimy. Dobra, wracamy po krótkim cięciu. Tu już jak tam pracownik kończy już nasze ten rozsiewanie nawozu, a my zajmujemy się teraz stawianiem kury. Stawiamy na razie ten mały kurnik, bardziej tu zagrodę. Czekajcie, gdzie by go tu postawić? Tutaj w sumie by to mogło stać, ale tu przed domem to tak. Tutaj w sumie dobra, tu jest fajny teren nawet, więc tylko umieścimy, tak, żeby tylko go ładnie tutaj. Pyk, dobra. Elegancko. O, te mryganie. Świetna sprawa. Dobra, jak to wygląda? Postawiliśmy to w miarę ładnie. Możemy zakupić kury. Jakie mamy kury? Wiek zero miesięcy, czyli to są te za piątkę. Tu mamy kury sześć miesięcy, okres. Hmm. Dojrzałość. Dobra, weźmiemy te, kupmy sobie ich na razie tak piętnaście. Kupmy sobie z piętnaście kurek. Oraz do tego kupmy sobie, uj, bez przesady, z jednego koguta. No i gitara. Jak widzicie, tu pokazują białe kurki, a mamy różne. O, ta, ta jakaś zła idzie. Eee, co ty? Dobra. Ale to jest mniejsza na razie łota. Chyba tutaj, dobra, nakarmy najpierw nasze kurki. I w tym odcineczku jeszcze byśmy chcieli to nawieść, ale no ta, no w sumie możemy to nawieść. Czy on przypierniczył? Tak.
Wypadek. Dobra, nieważne. To się wyklepie, nikt tego nie widział. Nikt tego nie widział, wszystko do wyklepania. Dobra, ta przyczepa by się przydała większą kupić. Właśnie. Są te przecież tutaj. Jak to się nazywa? Wyprze- no, wyprzedaże pojazdów używanych, tak to się zwie. Ale nic nie ma niestety dla nas. Dobra, teraz ważna sprawa. Trzeba nasypać im jedzonka. Tylko panie, czy my mamy? No a ja. Oj, nawet myślę, że to i tak będzie za dużo. Te, to na pięćset. Ponad nawet. Dobra, to na pięćset. Raczej tu nie wejdzie. Mało, mało pewnie zjedzą, bo to ile tam. Pyk. Fajnie to wygląda, świetnie wygląda sypanie tego. Tutaj mamy tak, ale to tam ważne, że można je karmić. Uuu, trochę zeżarły, myślałem, że mniej zeżrą. O kurde. W ogóle jak sobie jechałem tym, nie klasem, Masejem jechałem, żeby uzu-, nie, Valtrą, Valtrą jechałem, żeby uzupełnić tamten siewnik. No i jadę, jadę, wyjeżdżam sobie z zakrętu i tu jakiś nagle auto we mnie tak przypierniczyło, że wyleciałem w powietrze traktorem i łobaliło go na bok. Więc trzeba uważać. Ale tak w ogóle nie widziałem go, że on tam jedzie. Dlatego mnie trochę to zdziwiło, że nagle jadę, jadę i nagle zostałem. Dobra, tutaj uznajmy, że na milimetry wszystko wjechane. Podjedziemy sobie pod domek. O, ale zapiął bieg. Dobra, stańmy sobie tutaj, o, gitara. W następnym odcinku może jakieś szklarnie tu postawimy. I tu, czekaj, tu można spać. Tak, śpimy sobie do... Albo do szóstej, może takie poranne nawozy sobie zwalniamy. Śpimy. Fajnie to wygląda. W końcu dodali tu tą... Czy w końcu? Fajnie, że dodali tą emotkę tutaj, tego, że śpimy. O, jak ładnie wszystko nam uros-, urosło po prostu, powiem. Dobra, mamy szóstą rano. O, jajka już się zaczęły produ-, produkować, jak fajnie. Ty, wjeżdżamy sobie. Możemy sobie G P S-a w sumie wrzucić. Mi się fajnie jeździ na G P S, albo dobra, nie chce mi się go obracać, to już tak jest, to polecimy. Co się stanęło? Ty, co się panie stanęło? Jezu. Łatwo, o, działa. No Jezu, jak pojechałem beznadziejnie. Coś czuję, że to będzie beznadziejnie nawiezione, ale... O panie, ile to wyrzuca tam. No trzeba...
No dobra, trudno, niech będzie. Przynajmniej fajna akcja. Fajnie to wygląda, kurde, to teraz to nawożenie. To sobie tak pięknie objedziemy. Gdzieś tutaj po-, powinniśmy sobie wjechać. Myślę, o coś takiego. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Kurde, taki kawałek zostanie. Lipa trochę, że taki kawałek zostanie, a już tego nie będę nawoził. Już jest szeroki ten rozsiewacz, więc moment robota idzie. I chyba na tym ten odcinek skończymy, że rozsieję po prostu na wszystkich polach. Zapisywanie tutaj, pyk. Gdzie to jest? Nie to, o. Wymaga wałowania, fajnie. E, no ładnie pojechałem, dobra. Teraz lecimy na kolejne poletko. Tu mamy pszeniczkę. Teraz lecimy popryskać sobie soję. Tak, tu jest soja po lewo, a po prawo mamy sorghum. Dobra, cyk, wlatujemy, rozsiewacz odpalamy i ogień na tłoki. Ogień z rury przód do góry. O kurde, ale nasz stan konta jest tak średnio, bym powiedział, fajny. Tak myślę, co zrobić, czy się zająć yy, szklarniami, czy od razu to sprzedawać, bo żeby... No właśnie, bo jak się będę chciał szklarnię, to muszę kupić beczkę do wody. A jak będę chciał beczkę do wody i będę miał już szklarnię, to również będę potrzebował, jak to się nazywa, tura. No właśnie, właśnie, właśnie. O kurde, ale beznadziejnie pojechałem. Widzicie, gdzie to jest, a gdzie jestem? Ja. To szeroko rzuca. Nie no, tych nawozach bez G P S to się tak lipnie jeździ. Ale to przeżyjemy. Dobra, zawracamy. Teraz muszę gdzieś tu, tutaj gdzieś wjechać, co? O. Jak to rzuca, jak to rzuca, no. Byśmy mieli prawie całe pole. Dobra, pojedziemy tak jak teraz. Już trudno. Już trudno się mówi. Poszedłbym jakieś zwierzęta, teraz jakieś, nie wiem, świnie może. Byśmy na sam początek poszli, tylko że wiem, że ze zwierzętami był ten problem. I nie wiem, czy po tym patchu, czy patchu ostatnim zostało to naprawione. Pewnie się każdy z, z was zmie-, zderzył z tym, że po prostu jakieś dziwne, strasznie bardzo dziwne odgłosy są przy zagrodach dla zwierząt, więc to jest niefajna sprawa, bo ktoś, co ma głośniej słuchawki, to idzie ogłuchnąć od tego, więc to nie jest zbyt fajne. Dobra, lecimy na ostatnie pole, ale to pole chyba zrobi pracownik, a my się będziemy żegnać.
W tym czasie zobaczymy sobie jeszcze do kurek, jak tam. Dobra, panie pracownik. Gdzie? E, no tu fajnie, jaki gęsty. Nie no, jeden przejazd muszę tu walnąć. A nie ten przycisk. Kurde, nie, znowu mi pousuwało. Fajnie to wygląda. Dobra, jedź panie. Oj kurna, opierniczył mnie na nos. Podbiegnijmy sobie do naszych kurencji. O, ile mamy jajeczek? sześćdziesiąt siedem kilo jajek. No i bardzo fajnie. szesnaście kurek, czyli prawdopodobnie jedna mi przybyła kura. Fajnie, fajnie. No to cóż, w tym odcinku by, by, byśmy się już żegnali. Do następnego. Na razie, cześć.